Na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w StudyGe, czyli taką geograficzną grę, gdzie trzeba wskazać różne stolice, różne flagi. My sobie dzisiaj zobaczymy, jak dobrze znam Europę. Jeśli chcecie kolejny kraj z innego kontynentu, na przykład Azji, to możecie zostawić łapkę do góry i jak zostawicie tutaj 8 łapek do góry, to kolejny odcinek pojawi się właśnie z Azji. A dzisiaj skupimy się na Europie. Generalnie dzisiaj boli mnie gardło, więc jakbym mówił, to naprawdę przepraszam jakoś źle. Dodatkowo głowa mnie boli i przepraszam, jakbym się jakoś tutaj źle coś tutaj robił, kochani. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Zostawcie łapkę do góry, subskrypcję na moim kanale. I myślę, że możemy zacząć naszą grę. Kontynuujmy. O Boże, tutaj znaleźć te kraje wszystkie. Sofia to jest oczywiście stolica Bułgarii. Ryga. Ryga to oczywiście jest, kochani, Łotwa. Łotwa, Sarajewo. Sarajewo brzmi jak jakaś Słowacja. Słowacja, Słowenia, coś takiego. Aczkolwiek może być to też Bośnia i Hercegowina? Tak, dobra, świetnie. Holandia oczywiście, Amsterdam. Dublin. Dublin to... Czekaj, czekaj, tu. Pyk. Monako to oczywiście Monako. Ono jest tutaj takie małe. Halo, o, potwierdź. San Marino to tutaj, w takich Włoszech. Helsinki. Helsinki, kochani. O Boże, Helsinki, Helsinki, Helsinki. Helsinki będą tutaj. To była Szwecja czy Finlandia? Nie, Szwecja to była Sztokholm. Norwegia to było coś na O. Finlandia. Pyk. Wiedeń. Czekaj, Wiedeń to była Austria. Lublana. Lublana w ogóle ładne miasto jest, wiecie? Chciałem pojechać do Lublany. Bardzo bym chciał pojechać, ale zaraz nam się czas skończy. Czekaj, czekaj, ale ja pamiętam, że to była ładna. Tylko ja nie wiem właśnie, czy to była... Wstrzymaj! To Węgry. Jaka była stolica? Nie, Węgier nie. Słowacji, Słowenii. To jest takie ładne, malownicze miasto, pamiętam, takie górzyste, ładne. Lublana to była. Ale Słowacja czy Słowenia? Raczej, wiecie co? Dam na Słowenię. Berlin to oczywiście Niemcy. Pyk. Bruksela. Bruksela to są Węgry. Nie! Boże, ale mi się pomyliło. Co mi się pomyliło tak? Ale jaja. Podgorica? Ja pierwszy raz o takim czymś słyszę, więc pewnie będzie o kraju, o którym nie słyszałem, czyli może Macedonia Północna?
Mogłaby być w sumie Macedonia Północna? Nie. Czarnogóra. Kijów. Kijów to oczywiście... Czemu Ukraina jest zaliczona do Rosji tu? I Węgry też. Oslo. Oslo to Norwegia. Pyk. Bukareszt. I Bukareszt to chyba były we... Nie, Bukareszt to była Rumunia. I'm so sorry. Ateny to oczywiście jest kochana Grecja. Tallinn to była Albania. Nie! O nie. A mi się pomyliło. Ale wtopa. Ale człowiek uczy się na błędach. Saint Heller? Saint Heller to może być Kosowo. A ja nie znam tych wysp. Andora to jest oczywiście stolica Andory, taka malutka. Skopje. Skopje to Macedonia. Londyn to oczywiście wielka i kochana Wielka Brytania. Warszawa rzecz jasna, że Polska. Moskwa. Moskwa to jest wielka tutaj Rosja. Wiecie, że Rosja nie jest taka duża, jak na mapie się wydaje? Kiszyniów. Kiszyniów to pewnie będzie tutaj jakieś tu... Kiszyniów. Luksemburg może być. Wiecie? Nie, Mołdawia, ale dobra, nie wiedziałem akurat o Mołdawii. Mało wiem. Madryt to jest oczywiście Hiszpania, piękna, malownicza. Zagrzeb. Zagrzeb to bardziej tu, nie? Serbia może? Chorwacja. No dobra. Reykjavik to oczywiście Islandia. Valletta. Valletta to mogłaby być, wiecie co? Nie Francja. Bardziej bym tu dał może to? Malta, o dobra, Belgard. O kurde. Belgard brzmi jak coś łatwego. Belgard brzmi jak coś łatwego, ale... Czego to może być? Belgard to mi się kojarzy, że tu bardziej blisko Niemiec było. Szwajcaria by to nie była. Czekaj, czekaj. Węgry też nie. Damy na Serbię. Pyk, pięknie. Praga to Czechy. Mińsk, Białoruś. Lizbona to piękna Portugalia. Sztokholm oczywiście Szwecja. Nie idzie aż tak źle, jak mogłoby iść. To brzmi jak coś ruskiego, więc dam był Litwę. A nie Wyspy Owcze. Rzym to oczywiście Włochy, Vaduz.
Vaduz to mogłoby być właśnie to Kosowo. Liechtenstein. Myślę, że Liechtenstein to po prostu ma, wiecie, stolicę Liechtenstein. A, i Wilno to była Litwa, bo mi się ten... O, Budapeszt, Węgry, jak ja mogłem zapomnieć? Przecież ja miałem mieć wycieczkę do Budapesztu. Douglas. Douglas to jest chyba ten. A nie. O kurde. Tu już jest coraz gorzej, tu są jakieś małe wyspy. Prisztina. Prisztina. No to dajmy to. Je, pięknie. Bratysława. Bratysława to będzie Słowacja. Tirana. Albania. Pyk. Luksemburg. Luksemburg to oczywiście będzie tutaj Luksemburg. Berno. Jakie nam kraje tu w ogóle zostały jeszcze? No chyba już tylko w sumie 3. No to Berno to będzie najbardziej Szwajcaria. Paryż to będzie oczywiście Francja. Co to jest za wyspa w ogóle tu? Nie wiem. Dania to Kopenhaga. I pyk, ile nam się udało? Ale że 10 nie odpowiedzieliśmy? Aż tak źle? Uruchom ponownie. No i cyk, reklama, której nie chcę mieć. Tak na wszelki wypadek włączę. Teraz bym chciał flagami. Akurat flagami to nie powinno być najmniejszego problemu, ponieważ flagi akurat... No flagi bardzo dobrze praktykowałem. Jeśli chodzi o stolicę, to jak widzicie Europę umiem na 70%. Jeśli chodzi o Azję, to ja się uczyłem i nie są złe te kraje, których się uczyłem, nie wychodzi źle. Najgorzej mi idzie tak szczerze Oceania i Afryka. Ameryka Północna i Południowa to tak w miarę jeszcze te stolice umiem, ale wiecie, które są trudne później. Ja nie chcę tego, halo. Wyloguj się. Chcę rozpocząć, kochani, nową grę. Ej. Nie to. Boże. To. Czemu jak się wylogowałem, to wyszło. Wpadki, niestety wam tego nie zmontuję, ponieważ nie chcę, żeby wam migało. Poza tym też, wiecie, źle się czuję i... No nie chcę montować. Chciałem jeszcze dla was dzisiaj nagrać dwa filmy w sumie. Jeszcze tam widzieliście inną grę, więc... Tak jest. Nie teraz, Boże, weź mi wyjdź z tym. Ile my czasu marnujemy? Gra dla jednego gracza. Teraz wybieramy, kochani, flagi. Chyba tylko na flagach poprzestaniemy, ponieważ tamte nazwy były w pierwszym. Tryb zaliczenie. Pyk. I chyba powinno być już dobrze. Co?
Nie, ja, co to w ogóle jest? Ja tego nie chcę. Ja nie chcę. Boże. Tryb dla jednego gracza. Ja coś źle tu klikam. Tryb użytkownika i wielka gra. Ta zawsze mi się myli. Czyszczenie karty, pyk. Nie to. Boże. O. Graj. I gramy. I gramy, kochani. Portugalia. Tu w ogóle mogła być ta cisza. Tu Liechtenstein. Hiszpania. Belgia. To jest rzecz jasna Kosowo, ale gdzie to ono się schowało nam tu? Tak. To jest Łotwa. To rzecz jasna Irlandia. To blisko Polski Czechy, podobno do Polski flaga. Finlandia to tu pyk. Grecja. To jest Litwa. Pyk. To jest Czarnogóra tu. To jest San Marino tu. A to jest, kochani, Austria. Tak, pyk. Wielka Rosja. Tu Bułgaria. Wielka, piękna, obszerna Norwegia. Nieprzyjemny konflikt Białoruś. Niemcy. To jest Chorwacja. Chorwację mamy, kochani. Tutaj. Tu jest Ukraina, duży sąsiad Polski. Dania, Dania, Dania. Pyk, pyk, pyk. Gdzie jest Dania? To jest Dania oczywiście. Pyk. Tutaj mamy Islandię. Gorzej będzie z tymi wyspami, oczywiście z tymi innymi. Polska to jest oczywiście Francja. Macedonia Północna. Kiedyś to się po prostu mówiło Macedonia. To jest, kochani, Serbia. Nie, zawsze mi się myli, kurde. Zawsze mi się myli. To jest oczywiście Albania, tu. Malta, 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 tu będzie. To były Węgry. Pyk. Wielka Brytania. Potwierdź, no, halo, potwierdź. Excuse me. Excuse me, naprawdę, czy wy możecie? Dobra, kochani. 11 minut na karku mamy, dobrze mi szło, ale mój telefon nie wytrzymał.